Dzień dobry! Hello! Chodź tu szybko.
Musimy wam powiedzieć, że nasze noce ostatnio są naprawdę nie najgorsze. Co prawda od dwudziestej drugiej już nasz maluch musi spać z nami, bo on już nie wytrzymuje w łóżeczku sam, ale ogólnie nie jest tak źle. W nocy są tylko pobudki, żeby mu zapakować dyda do buzi, bo oczywiście bez dyda to, to się nie da spać. Ale no, mam nadzieję, że nie ogląda nas żadna czarownica animistyczna, która zaraz, wiecie, o nie, tak nie będzie i zaraz jakieś, jakieś zaklęcie puści i na nowo będzie pobudka co godzinę. Ale naprawdę, jesteśmy w stanie prawie się wysypiać teraz. Ostatnio. To nie była ziemia, to co było, a to co jest teraz. Nie? W końcu się da spać? Da się spać, gościu? A czemu sam nie chcesz spać?
Chodź tu do mnie. Chodź. Z racji takiej, że, że udało nam się zacząć nagrywać tak wcześnie, to pokażę Wam mniej więcej, jak wygląda nasza poranna rutyna. Właśnie zabieram się za śniadanko Liamka i to zwykle jest pierwsza rzecz, którą robię, jak wstaję, <laughs> żeby za długo nie czekał. A dzisiaj zrobimy mu oczywiście placuszki. On uwielbia placuszki. Mógłby je jeść na każdy posiłek dnia i często też tak jest, <laughs> oczywiście w różnych wersjach. Dzisiaj zrobimy taką, można by powiedzieć, podstawową, z małym twistem. <laughs> Także zabieram się za placuszki bananowe. Do placuszków dodaję jednego rozgniecionego banana, jedno jajko, jakiś jogurt, jeżeli mam, oczywiście bez cukru. Akurat mam ten, więc dodam troszeczkę tak dla urozmaicenia może smaku, albo w ogóle, żeby było więcej jakichś składników ciekawych. Amarantusa troszeczkę, tym razem dodam też kakao i oczywiście mąka.
A significant light, just where it was needed. Gleamed in blackest night, cloistered in injustice, dead in the eye of time.
Tak finalnie prezentuje się śniadanko Liamka. No, placuszki są trzy, ale zwykle i tak dostaję dokładkę, więc proszę bardzo, Liamku, smacznego. Smacznego! No, pierwsze co, to placuszek. A w czasie, kiedy Liamek je swoje śniadanie, ja jem swoje. W ogóle to witajcie w pierwszym Vlogtoberze. Długo się zastanawiałam, czy nazywać te vlogi w ogóle Vlogtober, bo nie gwarantujemy, że będą się pojawiać codziennie, wręcz jesteśmy pewni, że tak nie będzie. Już pomijając to, że nie zawsze po prostu nam się uda coś nagrać, no to w październiku lecimy na wakacje, więc tam pewnie będziemy nagrywać codziennie, bo uwielbiamy nagrywać z wyjazdów, to są nasze ulubione vlogi. Lubimy do nich wracać, mimo że zwykle vlogi z wyjazdów mają mniejszą oglądalność niż takie domowe, to nie przeszkadza nam to, bo my po prostu to najbardziej lubimy.
No, a więc nawet jeżeli będziemy nagrywać je codziennie, to nie wiem, jak to będzie wyglądać z montażem i nie wiem, jak to będzie wyglądać tam z internetem, czy będziemy w stanie na bieżąco je dodawać, czy nie, dopiero jak wrócimy, więc to pewnie byłaby wtedy taka tygodniowa przerwa. Także postaramy się do czasu wyjazdu dodawać tych vlogów jak najwięcej. Też właśnie dlatego, że ja po prostu kocham ten klimat, kocham ten jesienny klimat, jak widzicie, dynie, świeczki, ciasta, babeczki dyniowe, wydrążanie dyni, liście, spacery jesienne, jesienne sesje zdjęciowe, no kocham ten klimat, swetry, <laughs> więc nie mogę sobie tego odpuścić tak o po prostu. Ale no też nie chcę, żeby ktoś myślał, że codziennie się będzie coś pojawiać, wiecie, taki pewniaczek. Chciałabym Wam powiedzieć, że to będzie pewniaczek, ale wiem, że tak raczej nie będzie. Więc dzień dobry we Vlogtoberze tegorocznym. <laughs> Mam nadzieję, że wstęp też Wam się podoba, że w ogóle cały ten klimat będzie Wam się podobać. Jest to też na pewno wyjątkowa jesień, no bo pierwsza z Liamkiem dosłownie. Ten pan nie ma dzisiaj humoru. <laughs> Ale zaraz będziemy szykować się na spacerek, no bo nie jest w stanie wysiedzieć w domu. <laughs> Ja też nie. I będę wybierać mu jakiś ciuszek. No a skoro te vlogi będą się póki co pojawiać, myślę, że codziennie, to postanowiłam, że będę Wam pokazywać codzienne outfity Liamka. Robię też to na Instagramie, ale mimo to za każdym razem pojawiają się pytania o tą samą rzecz, chociaż ją oznaczam. Więc będę to pokazywać też i tutaj, więc może jeżeli ktoś nie zdąży na dwudziestoczterogodzinną relację na Instagramie, to zdąży zobaczyć ją tutaj. Lubię ubierać Liamka w jesienne outfity, bo są najbardziej urocze ze wszystkich pór roku. <laughs> Także zabieram się za wybranie jakiegoś outfitu dzisiejszego i wtedy właśnie Wam pokażę, co i skąd. Nie wiem, czy w tle w poprzednim klipie słyszeliście pogłos. Ja słyszałam, a to wszystko dlatego, że obok stała kamerka, a niedaleko nas był ten ekranik. To jest nasza nowa kamerka. Ostatnio się też pytaliście, jaką mamy. No i my wtedy mieliśmy Neno Vera, ale zepsuła nam się, więc tutaj teraz mamy też z Neno, tylko że Berkano. I ona ma właściwie te same funkcje, czyli właśnie osobny monitorek, na czym najbardziej nam zależało, żeby, wiecie, cały czas mieć to obok siebie, nawet jak robimy coś na telefonach. Też pokazuje temperaturę, ale jej dodatkową funkcją jest to, że właśnie na tym ekraniku można sterować yy, kamerką, czyli wiecie, oglądacie sobie na bieżąco i możecie trochę przesunąć w lewo, trochę w prawo, trochę do góry, także super opcja. A tak się prezentuje dzisiejszy outfit Liamka. Sweterek jest z H M u, kurtka też jest z H M u, czapeczka jest z Newbie, spodenki są z Pepco i ciepłe skarpety też są z H M u. Generalnie większość rzeczy, jakie mam dla Liamka na tą jesień, są właśnie z H M u, z Zary, z Newbie mam raptem tylko czapeczkę chyba. Mm.
Chyba tak. <laughs> Kilka rzeczy z Pepco i pojedyncze body z Sinsaya, więc pięć głównych sklepów. Jeżeli coś zobaczycie i nie wiecie skąd jest, to sprawdźcie najpierw tam. Jest, jeżeli nie znajdziecie, to jest szansa, że już po prostu tej rzeczy na przykład nie ma, ale H M, Zara, Newbie, Pepco i Sinsay. Moje włosy. Dramat. <laughs> Każdego dnia jak na nie patrzę, to zauważam coraz więcej rzeczy, które mi się nie podobają. Um, umówiłam się już do jednej fryzjerki na naprawę. <laughs> Ale jeżeli chodzi o terminy, to jest po prostu istna masakra. Jestem co prawda wpisana na listę rezerwową, ale jeżeli to się nie powiedzie, to poczekam trochę, żeby coś zrobić z tymi włosami. Ale zależy mi na to, żeby pójść do tej konkretnej fryzjerki. Nie chcę szukać, wiecie, na siłę, byle tylko jak najszybciej. No, chciałabym mieć zrobione te włosy przed roczkiem Liamka, ale jeżeli tak się nie stanie, to trudno, będę czekać po prostu na miejsce u tej pani. <laughs> Bo widziałam, że bardzo podobne włosy naprawiała u siebie i jestem przekonana, że tamta dziewczyna była u tej samej fryzjerki co ja. Jeżeli tam pójdę do tej fryzjerki, to pewnie się tego dowiem. <laughs> Ale po prostu, no... No pięknie wyglądasz. <laughs> Ślicznie. Taki masz outfit ładny. A gdzie idziemy? A cały outfit dopełnia... Oj, nie kliknęłam. <laughs> Mój ukochany kocyk z żyrafami. Jeżeli jeszcze się nie zorientowaliście, to uwielbiam motyw żyraf. I w takim też klimacie będą pierwsze urodzinki Liamka. No takie safari, ale nawet na zaproszeniach króluje głównie żyrafa. Myślę, że dzisiaj uda mi się Wam pokazać, bo powinny dzisiaj przyjść te zaproszenia. Sama je projektowałam, jestem z nich dumna i mam nadzieję, że będą wyglądać tak dobrze jak na komputerze.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become.
Liamek? Tata przyszedł! Jest, tata! <laughs> Cieszysz się?
Hello!
Tak?
Hello!
Ty, pterodaktyl! Już wystarczy, bo cię gardło będzie boleć.
No już starczy. Już starczy, starczy.
W ogóle gardło mnie boli po tym krzyczeniu. Go na pewno też, ale dzisiaj jest dzień oczywiście bad boya, czyli dzień chłopaka. I Okcia strzeliła mi taki prezent, Bożeż Maria, nie mogłem spodziewać się czegoś lepszego. To jest coś, czego się nie spodziewałem, coś, o czym marzyłem, ale... Znaczy marzyłem, nawet nie marzyłem, nawet nie wiedziałem, żebym chciał to mieć. Zobaczcie, co to jest. To nie są przekąski dla psów. To są przekąski dla ludzi. Kupiła mi Okcia suszone mięcho. Tu był, oczywiście już gdzieś z połowę zjedliśmy tutaj, oczywiście nie ja sam, tylko z Okcią. Tutaj cały ten pojemnik był zawalony mięchem. I tutaj jeszcze wołowina jakaś tam, no po prostu cud, miód, no pistachio. Dlatego tak jak mówiłem, to jest jeden z najlepszych prezentów Okcia.
Ała!
Nic nie widzieliście, nic nie widzieliście.
No całe szczęście, bo została rolką.
Nie! Nie, ci, cichutko. Nie krzyczymy, bo mnie gardło gościu boli. Nie. Nie. Mm, nie będę się śmiał teraz.
On cię prowokuje.
Mm, wiem.
Ja się go boję. A masz!
No, w każdym razie, gdybyście kiedyś miały problem, co jaki prezent dać, suszona wołowina to jest po prostu, przynajmniej dla mnie, przynajmniej dla mnie, nie?
Ja to znalaz... Ja to znalazłam na Instagramie. Meat Project Pro, coś takiego, no.
Meat Project chyba, tak to się zwie? Tak, no, coś takiego. Kozak, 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 idę właśnie wciągać.
Miałam wam pokazać zaproszenia na roczek Liamka, ale oczywiście nie przyszły.
To jest takie typowe i mamy w ogóle masę takich złych wspomnień z dwiema firmami kurierskimi, jeżeli chodzi właśnie o niesłowność dowozów.
No.
Jest to D H L i FedEx, czyli takie dwie international firmy.
No. Tak, nigdy nic nie przyszło na czas.
Zawsze raz, że nie można się z nimi kon- skontaktować nigdy, bo zawsze odsyła do jakiejś tam maszyny, a dwa, że właśnie nigdy nie przywożą wtedy, kiedy trzeba, tylko następnego dnia.
No, na szczęście mamy dużo czasu, ale po prostu się nastawiłam, że będą już dzisiaj.
Nawet nie wtedy, kiedy trzeba, no. No tak, i nie mam na myśli to, że kiedy trzeba, bo to nie o to mi chodzi, tylko o to oni mówią, że dzisiaj będzie.
No. Mm.
I dostaliśmy dzisiaj maile, że będzie, w dostawie, jest. I często jest tak, że na przykład jak zamawiałem coś specjalnie, że miało przyjść, daj na to szesnastego, nie przyszło i Okcia tylko dostała es em es-a, że nie było nikogo w domu, a akurat wtedy cały dzień była w domu i czekała na to.
Że nie było, tak. Tak, to były moje urodziny, byłam chora, siedziałam cały dzień w domu i Kapi dopłacił, żeby przyszedł, bo, bo nie było go wtedy, właśnie byłeś na praktykach czy coś, e, dopłacił, żeby przyszło konkretnie w dzień moich urodzin.
Ja dopłaciłem. Mhm.
I ja o godzinie dwudziestej dostałam es em es-a, że nikogo nie było w domu, więc paczka nie została dostarczona.
No.
Nieważne. <laughs> Dziękujemy Wam za oglądanie tego vloga. Mamy nadzieję, że Wam się podobał. Mam nadzieję, że widzimy się jutro, ale no tak jak mówiłam, nie wiem.
Będziemy próbować, będziemy próbować.
<laughs> Tak. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.
Bye.
Bye!
So you're in a Hurry, well, you better calm down. We're all friends around you, just join the fun. 'Cause if you're in a hurry, you're missing the point.